Widzowie, dzisiaj może trochę niżej. No ale nie wiem, gdzie zgubiłem selfie sticka. Dobra, zaczynam. Kukurydza! O. Z pick-upa robię miniaturę, dlatego stoi w kukurydzy. Dobra, pick-upa tutaj się odstawi. Okej, już. Dobra, pracownika zwalniam. Już na sam początek jedziemy do biogazowni, żeby to wysypać. Już na sam początek, bo już moje wszystkie przyczepy, które posiadam, no jeszcze jedną w sumie posiadam, ale to ciągnik jest zajęty. W sumie, no zajęty jest po prostu ciągnik, nie? Mam jeszcze jedną przyczepę, ale nie mam jak jej podłączyć, nie? No gdzie? Okej. Oj. Skaczę na naracze. W dobrą stronę. Kurde. No jadę jak nie wiem gdzie. Jedziemy od razu już na wstępie do biogazowni. Nie wiem, czy może słyszycie. Jestem chory, mówię przez gardło. No ale do szkoły chodzę, no bo trzeba. No bo nie jestem taki chory, że coś mi jest, dolega, że... Kurde, cały czas mówię, że coś mi dolega i że jestem chory, przeziębiony. Nie, jestem chory, ale mogę chodzić do szkoły, a to nie chodzi. Ty, ale mam obornika. Ej, dużo. Kurde, dużo mam tego obornika. Dobra. No to nawrota i ogień z rury, przód do góry. Dobra tam. Jazda. Dawaj na pełnej. No. Także ten typ. O! Akurat biega sobie. Ostatnio przyjeżdżałem z innej strony, a teraz przyjeżdżam z innej. A wiecie dlaczego? A w ogóle mam naczepę. Wziąłem sobie manika do tej roboty. Dobra, pyk, wysyp. Dobra. Jazda na chatę. Opróżniać kolejną przyczepę. Ty, dobra. Jedziemy tędy.
To jest moje jeszcze jedno pole. Dobra, pojadę na skróty. Nie będę się ten polnymi gramolił. W sumie i tak mogę tędy jeździć. Dobra, dawaj mu pełna! Pełna manik! Manik pełna. Jazda. Dobra. Tu odstawiamy, że jest wolna. No w sumie ten był kiedy, no bo cały czas tutaj tylko odpinam, nie? Ten jest niby wolny, ale tak naprawdę nie jest wolny. O co ja? Aha! Bo tutaj stoi ta specjalna do kiszonki. Dobra. Poczekajcie, przy okazji jak jadę, to wam wrzucę przebitki. Poczekajcie, z jazdy. Jak to fajnie mogę zrobić. Poczekajcie, zaraz wracam. Mam nadzieję, że wam się przebitki podobały. Opór musi być. Oglądajcie Kolisa i Herosa. To się nauczycie, co to opór w traktorze. Oglądajcie ich. To się nauczy, co to opór w traktorze. Dobra, cyk, cyk, cyk. Oporowa musi być. Syp to. Dobra. No to ja wam jeszcze przebitki zrobię z innych traktorów. Albo dobra, nie będę żadnych przebitek robił, tylko po prostu będę sterował kamerą. Przełączyłem teraz na pada. No w sumie no, miałem kierownicę, ale przełączyłem na pada po prostu. Bo chcę te przebitki wam zrobić. A na kierownicy nie mogę, bo nie mam gałek do sterowania kamerą. Także nie mogę wam zrobić, niestety. Stety, niestety.
Tutaj pięknie wszystko idzie, tego Wenusa trzeba... Czemu nie mogę wsiąść? Jest. Patrzcie, cała załadowana przyczepa. To jest specjalna przyczepa do kiszonki. No, mówię wam, to jest specjalna przyczepa. No gdzie, jak jedziesz? No co za... Nie powiem kto. Z czego masz chleb? Może z mojego ziarna, co? Mąkę z mojego ziarna. Rolnika nie przepuszczać.